Witajcie serdecznie, z tej strony Robert Noble. W tym filmie chciałbym omówić pewien dość ważny temat, fajną kwestię chciałbym poruszyć. Mianowicie o ścieżce serca chciałbym opowiedzieć. Ostatnio na Facebooku jedna z użytkowniczek tego portalu napisała, że O B E nie jest ścieżką serca. Oczywiście miała rację tylko w połowie. Dla niej nie jest to ścieżka serca. Natomiast yy, dla mnie jak najbardziej O B to jest ścieżka serca. To jest coś, co w moim sercu zagościło bardzo mocno i właśnie tą drogą podążam. Każdy ma swoją ścieżkę, ma swoją drogę. I właśnie najlepsza droga to jest właśnie taka, aby kierować się sercem. Co to znaczy w ogóle kierować się sercem? To znaczy, żeby robić to z czystością intencji, z tym, z czym rezonuje twoja dusza. Jeżeli robisz coś z sercem, to ty wiesz, że to robisz z sercem. Każde twoje działanie jest tym nasączone. I nie trzeba intelektualizować, nie trzeba rozmyślać na ten temat, czy to jest serce, czy to nie jest serce, bo generalnie to się wie. Jeżeli nie wiesz, czy to jest ścieżka serca, to to nie jest ścieżka serca. Ścieżka serca to jest ta pewność, że to jest to. I teraz każdy ma inną ścieżkę serca. Dla każdego ścieżka serca będzie czymś innym. I co jest istotne tak naprawdę, to to, aby szanować innych ścieżkę. Jeżeli ktoś ma ścieżkę serca zupełnie inną niż ja, nie mnie jest oceniać, dlaczego tak jest. Ja idę swoją drogą, ktoś idzie swoją drogą. Ostatecznie tak naprawdę spotkamy się i tak w jednym punkcie, czyli w źródle. Ale chodzi o to, żeby po drodze, podążając, szanować siebie nawzajem. To jest ważne. Nie wytykać komuś, nie mówić o kimś w ogóle, tylko robić swoje. Robić swoje, robić to, co czujemy w sercu. To jest cały przepis na sukces. I tak naprawdę, jak ktoś mówi, że O B nie jest ścieżką serca, no to przykro to słyszeć, ponieważ nie rozumie, czym w ogóle ścieżka serca jest.
Mam nadzieję, że wyjaśniłem to w sposób zrozumiały. Jeżeli czegoś nie rozumiecie, czy ten przekaz nie przemówił do Was, to dajcie znać. Nagram coś kolejnego. Pozdrawiam serdecznie. Hej.